Wyzwoliciel dusz skrępowanych. Zdradzę ci sekret objawiony, bo wiem, że jesteś godzien wysłuchania i poznania. Dusza skrępowana naszymi ludzkimi przywarami, głównie chytrością i pazernością. Czeka wzlotu i emanacji kryształami prawdy Nim objawionej. Jest, przebywa wśród nas. Dusza zwierciadłem naszego ego, chce w tkliwości wyzwolenia z pęt. Żyć, żyć, żyć. Codzienność przyobleczona fasadą zmurszałą zachcianek możnych, bogami się zowiących. Nic bardziej złudnego, gdy w kierat pracy jesteś zagnany, w plugawym języku się nużący. Ubiór rozchełstany, tatuażami bestii oznaczony do krwi, włosy rozmierzone, tłuste, w gonitwie przyziemności zadyszany, reklam hukiem ogłupiony. Kup, weź, gromadź. Duszę duść, ten jedyny skarb nim otrzymany, nie widzisz? To jest właśnie znak. Chcesz dowodów wyższości, spieniężenia możności, wytracenia na igraszki swawolne. Chłam dookoła rozpanoszył się tubami reklam wszędobylski jazgot wydają. Tłustoszyi obmacują lubieżnie portfele wypchane. Żreć, żreć, chcę żreć! Zepchany w narożnik życia Jezus błogosławiony, skromny i pokorny wysłannik Boga, w Wigilię znowu zawita w nasze progi, beznamiętnie, obojętnie w oczy spojrzy dogłębnie, duszę wskrzeszy do czynów wielkich na miarę człowieka jej przynależnego, oczyści ogród umysłu z chwastów zaległych, opuszkami palców pobudzi zdrój. Znowu dzieckiem cię narodzi, wspólnych zabaw, rówieśników, głosów cudnych dookoła, zabaw bez liku, uśmiechów tysięcy bez wymuszeń, spontanicznych, prawdziwych, dusz polskich, placykiem zabaw i grających, dziewczynek i chłopców promieniujących, przyrody splotem twoich rąk dotykiem, cudem wyzwolonym, życie chłonącym. Biegnij, duszo ma nowonarodzona, jego orzeźwieniem pobudzona Wigilią, biegnij światem, raduj swym widokiem, zazdrosnym okiem innym, On to bowiem wśród nas, Wyzwoliciel dusz spętanych, Jezus Chrystus Pan. Zdrój radości przelewa serc brzegi, nutkę chopinowską wznieca, pożogą ogarnia, wigilijny nastrój nieśmiało wkracza. Spisał Ryszard Bogatyni 22 grudnia 2022 roku.